Tutaj nasz kolega Piotr, kuter noga obecnie.
Paraolimpiada!
Wy tego nie widzicie, samochód jedzie. Ale kolega Piotr jedzie właśnie jedną nogą z przywiązaną rzepkiem. O, jaki dumny paw. Ej, uważaj, kolego.
No i co?
Chodź, dobra, jak tak, to ja cię zabieram ze sobą. Ze sobą zabieram cię, chodź, idziemy.
Whenever you call my name, and he'll never, never know.
Magda Gessler.
Siemano, elektryczne świry, kolejny dzień, kolejna przygoda. Dzisiaj jedziemy nad Hel. Ruszamy z osady Słuszewo do Wejherowa PKP.
Wejherowo.
Tam się przetransportujemy do Redy. Tam przesiadamy się do Władysławowa i z Władysławowa jedziemy już na kołach na Hel. Tam sobie posiedzimy, zrelaksujemy się, podładujemy się, zjemy, wracamy. Myślę, że podobnie.
To podładujemy to słowo klucz.
Podładujemy wszystko.
I rowery, i brzuchy, i własne baterie. Dobra, ruszamy, bo mamy 40 minut na pociąg. Mamy 13 km stąd.
Tour operator nie lubi spóźnień.
Tak jest. Juuu! Lecimy!
Siemano!
Dotarliśmy na stację Wejherowo. Wsiadamy szybko. I jesteśmy w środku. Ciach. Jest pełna ekipa. Jedziemy teraz 3 przystanki, chyba do Redy i tam przesiadka. Dotarliśmy na stację Reda, właśnie tu się przesiadamy do Władysławowa. Mamy opóźnienie 15-minutowe, ale to nic, mamy czas. Obstawiam, że pomiędzy 13 a 14 będziemy już na Helu. Przed nami jakieś 35 km około. Także zapowiada się super przygoda. Jedziemy. No i dojechaliśmy do Władysławowa. Kierujemy się teraz na trasę do Helu. Stanowczo dużo więcej osób tutaj. Pogoda dzisiaj piękne słońce, lecz jest wiaterek. Jest troszkę tłok na trasie, ale to normalne, bo jest majówka. Jak trasa?
Na razie bardzo przyjemna. Dobrze oznakowana, wszystko widać, tylko dużo ludzi, no ale taki termin.
My name, and he'll never, never know. Baby, won't you hold me? Oh, anybody.
Jesteśmy już prawie w połowie trasy, ale po drodze postanowiliśmy sobie jeszcze zrobić jeden mały pit stop, jakiś żurek czy coś. No i dotarliśmy na przystań Kuźnica. To jest nasz mały postój na co nieco do zjedzenia, przekąszenia, żeby nabrać jeszcze sił. Jesteśmy prawie w połowie trasy i jak możecie zauważyć, jest dzisiaj przepiękna pogoda. Ludzie sobie bawią się na wodzie. Chwilę odpoczniemy i lecimy dalej. Na razie jak na trasie na Hel, do Helu, przepraszam bardzo. Nie ma aż tak dużego korka rowerowego, bo zazwyczaj w szczycie sezonu no to tutaj na tej trasie jest sznurek. A dzisiaj jest bardzo fajnie, lekko wieje. Na trasie spotykamy też różne inne elektryczne pojazdy. Bardzo miło, bardzo fajnie. Tutaj już są nasze rowery z Moniką. Tu jest Piotra. A tutaj nawet Państwo przyjechali na gazelce. Zmieniliśmy koncepcję lekko, nie jedziemy już Velo R10, tylko zbijamy trochę na bok, jedziemy do lasu. Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście! Wieje, ale jest zajebiście! Jak się traska podoba?
Warun jest spoko, niepowtarzalne warunki przyrody.
Stanowczo dużo lepszą trasą dla nas jest tutaj między drzewami w lesie, trochę dalej od tych samochodów, bo tutaj po prawej mojej stronie jest tam to velo. No i nie do końca ono nam odpowiada. My wolimy jednak leśny klimat. Dotarliśmy dzisiaj na nasz finalny punkt, czyli Cypel Helski.
Helu, kochany nasz celu.
Jest to najdalej wysunięty.
Zdobyło cię niewielu.
Ale my jesteśmy w tej grupie, którzy zdobyli. Super trasa, moim zdaniem fajna, ta leśna, sztosik.
Tak, nieoczekiwanie pojawiły się single i to nawet górka dół.
Tak. Single bardzo fajne, lepsze niż te turbo autostrada Velo.
Tak jest. Krupówki w wydaniu helskim.
Ale i to trzeba też przeżyć. Dobrze, my tutaj nie tracimy czasu, idziemy coś zjeść, ładować baterię i wracamy. Może jeszcze zdążymy dzisiaj na Klify Orłowskie, ale tego jeszcze nie wiemy.
When your heart is racing, racing at the speed of light, and you feel like you got nowhere else to go. No, I hold you till the sun comes in the morning light. Yeah, I'll keep you safe, I'll never let you go.
A do domu mamy jeszcze jakieś 60-70. Jest już kosmicznie późno. Ja nie mam baterii i nie wiem, jak to będzie. Nie wiem, jak to będzie. Ale jakoś będzie.
When your heart is racing, At the speed of light.
Sytuacja jest taka, i że się ładujemy, bo nie ma prądu.
Prądu.
Siemano elektryczne świry. Sytuacja jest taka, że PKP na majówkę nie poradziła sobie na Helu. Wszyscy z Hela musieli wracać dzisiaj na kołach. My dojechaliśmy do Władysławowa, gdzie nadal nie było pociągu, były opóźnione, nie zabierali ludzi z rowerami, więc jak widzicie, ja już mam fary. Ile mamy na Garminie? Garmina już dawno nie ma, ale obstawiam 132 zrobione. A ja za 2 kilometry dzisiaj pęka mi w kwietniu 1000 kilometrów w miesiącu. Tutaj nasz kolega Piotr, kuternoga obecnie. Wy tego nie widzicie, samochód jedzie. Ale kolega Piotr jedzie właśnie jedną nogą z przywiązaną rzepkiem. Elektryczne świry. My właśnie to wróciliśmy. 140 km. Takie są straty, że tutaj <laughs> gwintu już nie ma. Więc był nowoczesny espedek zrobiony.
Nie da się napluć.
<laughs>
Prawa łódka wytrenowana.
Dobra, jest godzina, która jest? Jest 24 prawie.
Północą.
Uff. Dobra.
When your heart is racing, racing at the speed of light. When your heart is racing at the speed of light. When your heart is racing, racing at the speed of light. When your heart is racing at the speed of light.